Co należy dostarczyć rzepakom w okresie jesiennym, a co zbożom ozimym?
Rośliny ozime, zarówno rzepak, jak i zboża, w okresie jesiennym budują to, co jest dla nas z punktu widzenia rolniczego najistotniejsze, czyli plon, potencjał plonowania. On jest rozwijany i powiększany i utrzymywany też wiosną, ale tę podstawę plonowania budujemy w okresie jesiennym, kiedy zboża się krzewią, a rzepak buduje rozetę liściową. Stara prawda mówi, że ile liści na jesieni, tyle pędów bocznych na wiosnę. Co zatem należy roślinom dostarczyć w tym okresie, który z jednej strony nie rozpieszcza warunkami pogodowymi, często jest to okres albo deficytu opadów, albo ich nadmiaru. Utrudnia to pobieranie składników pokarmowych, w związku z czym nawożenie dolistne pozwala nam te chwilowe problemy z pobieraniem eliminować i tym samym zapewnić roślinom komfort odżywienia, komfort dostarczenia wszystkich składników pokarmowych. Cóż zatem dostarczyć? Zbożom w pierwszej kolejności, jeśli chodzi o makroelementy, jest to fosfor i potas. Tylko w przypadku deficytu azotu w glebie posiłkujemy się również nawozami azotowymi, natomiast podstawą jest fosfor i potas. Z mikroelementów najistotniejsze oczywiście mangan i miedź, ale Ekoplon poleca tutaj rozwiązanie bardziej kompleksowe, czyli mieszaninę mikroelementów pod nazwą Maximus Amino Micro zboża ze zwiększoną właśnie zawartością manganu i miedzi. Podajemy te dwa składniki w zwiększonej ilości, pozostałe w ilościach uzupełniających. Tematu beczki Liebiga nie będę tutaj rozwijał. Wiadomo, że wszystkie składniki są potrzebne. W rzepaku też fosfor i potas, azot w zmniejszonej ilości powoduje on przede wszystkim później słabszą zimotrwałość roślin, więc fosfor i potas. I z mikroelementów kluczowy jest bor w dwóch znaczeniach. Jeden to budowa tkanek roślinnych, budowa systemu korzeniowego, a drugi, istotniejszy, myślę, czyli wiązanie czy tworzenie, budowanie związków cukrowych i zagęszczanie soku komórkowego, który pozwala roślinom łatwiej przetrwać, przeżyć zimę i rozpocząć wczesną wegetację wiosenną. Jeśli chodzi o rozwiązania produktowe, to jest Maximus Extra PK, Maxibor i wspominany wcześniej w przypadku zbóż rozwiązanie Maximus Amino Micro, ale tutaj w wersji rzepaczanej ze zwiększoną zawartością manganu i boru wspominanego właśnie.